Szanowna Pani Premier, Szanowna Pani Prezydent, Szanowni Goście. Marzenia się spełniają. Dzisiaj jest to dla mnie wielki dzień. Wielki, spotykając się z członkami Platformy Obywatelskiej tuż przed wyborami na konwencji w Gdańsku w Dworze Artusa, zostałem przedstawiony jako najmłodszy kandydat z Platformy na wójta. Dzisiaj mamy już ten sukces i otwieram te karty dla Platformy Obywatelskiej i bardzo się cieszę, że jestem najmłodszym wójtem w historii całej Platformy Obywatelskiej. Proszę Państwa, tylko w skrócie o mnie, z racji tej, że najkrócej mnie znacie. Nazywam się Dawid Litwin, mam 29 lat i jestem przykładem tego, że warto mieć marzenia i można je zrealizować. Niespełna 2 lata temu wstąpiłem do Platformy Obywatelskiej, odnalazłem się tutaj i poznałem wiele osób, które są aktywne i którym wciąż chce się działać, wciąż chce się pracować. Cieszy mnie to, że Platforma Obywatelska angażuje młodych w życie publiczne, że daje nam szansę ubiegania się o głosy mieszkańców i udowadnia, że nadal może być młoda. Ja taką szansę dostałem. Byłem kandydatem Platformy Obywatelskiej na wójta gminy Potęgowo. Mieszkańcy zaufali mi, zaufali formacji, którą reprezentuję. Zwyciężyłem. Teraz mam zaszczyt pracować dla mieszkańców gminy Potęgowo. Dziś mogę powiedzieć moim rówieśnikom w całej Polsce: warto angażować się i zmieniać swoje lokalne ojczyzny. Platforma Obywatelska jest dla wszystkich. Proszę spojrzeć na moją osobę. 3 dni temu zostałem zaprzysiężony na wójta gminy Potęgowo, a dzisiaj stoję obok najważniejszych osób w państwie. Proszę Państwa, i wcale nie czuję się gorszy, bo wiem, że jesteśmy jedną drużyną i wiem, że mogę na Was liczyć. Kończąc, pani premier, pani prezydent, szanowni goście, zapraszam do gminy Potęgowo.